Mając telewizję, można ludziom wcisnąć dowolną głupotę. Można ich okraść na dowolną sumę, odebrać im żony, dzieci, a oni jeszcze będą bili brawo i na nich głosowali. Nigdy tak wielu nie było manipulowanych przez tak nielicznych. Ale ta epoka już się kończy. Epoka zwłoki i środków zbliża się do końca. Wchodzi nasza era, a zadanie mamy ogromne. Rozpoczyna się epoka stawiania czoła konsekwencjom. To nie jest kryzys, to jest rezultat. Musimy przekonać swoich znajomych, musimy przekonać ludzi, że to, co my proponujemy, to nie jest nic strasznego. Nie ma co się bać. Musimy przywrócić normalność. To jest nasze wielkie zadanie. Musimy przekonać Polaków, że rząd nigdy nie jest rozwiązaniem. Rząd jest problemem. Zawsze będę walczył o sprawiedliwość, która jest ostoją mocy i trwałości Rzeczpospolitej. Naprawdę jest. Naprawdę to jest wielkie dzieło. Przysięgam, że zawsze będę stał na straży naszych wartości, takich jak prawda, honor i najlepsze tradycje. To jest nasze wielkie zadanie.
To prawda, Polacy zasługują na więcej. Polacy zasługują na to, żeby robić rzeczy wielkie.
Nigdy się nie poddawaj, nie poddam się.
O tych chwilach będziemy opowiadać naszym dzieciom. Będziemy opowiadać o tym, jak w Polsce zaczynały się zmiany, wielkie zmiany, dzięki którym udało nam się zbudować dumną, bogatą Polskę.
Rozumiemy się, tak? Rozumiemy się? No, dziękuję bardzo.